Poprosiłem Pana Boga o pomoc w zaufaniu. Właśnie tu w Gietrzwałdzie. To był majowy poranek, majowy 2011 roku. Przyjechałem do Gietrzwałdu, wszedłem do sanktuarium. Tak naprawdę przyjechałem tutaj ze skierowaniem do szpitala na operację, ale bałem się tej operacji, że będę warzywem po niej. Dlatego jak trwoga, to do Pana Boga i tak w tej trwodze tu przyjechałem, ale kiedy w kościele, a byłem sam, nie było nikogo, taka łaska, kiedy byłem wpatrzony w obraz cudownej Matki Bożej nad tabernakulum, nie przyszło mi w ogóle prosić o uzdrowienie fizyczne. Jakby o tym zapomniałem. To była chwila modlitwy, pięknego takiego modlitewnego uniesienia. Dobrze się wtedy czułem i zadziwiające, bo nie mogłem klęczeć. Ta choroba nie pozwalała mi na klęczenie, a jednak to czyniłem. I to na tej twardej, mocnej posadzce kamiennej. I w jedną sekundę otrzymałem łaskę wiary. Spojrzałem w oczy Matki Bożej, żywe oczy Maryi, tak jakby człowiek na mnie patrzył. Popłakałem się, <laughs> żadnych chusteczek, no gdzie tam, do tej pory w skórach i tak dalej, gdzie tu chusteczki. Potrzebowałem chusteczek, naprawdę zalałem się łzami, poczułem dotyk Bożej miłości i w tym jednym momencie zawierzyłem się niepokalanemu sercu Maryi, a przez niepokalane serce Maryi sercu Pana Jezusa. I to był ten wstrząs. Wstrząs dla tego doczesnego, grzesznego, hedonistycznego życia.
Szczęść Boże. Gietrzwałd obroniony, obroniony przed dewastacją pejzażu przyrodniczego i pejzażu duchowego, który był realną groźbą. Ten scenariusz dewastacji był realną groźbą tak długo, jak długo koncern Lidl planował niespełna kilometr od tego miejsca, 800-900 metrów, wzniesienie wielkiego, szpetnego kompleksu, między innymi z sortownią śmieci. Gietrzwałd to nie śmietnik.